Hej, witajcie! Dzisiaj przenosimy się do Korei Północnej. Jej oficjalna nazwa to Koreańska Republika Ludowo-Demokratyczna, więc już nawet w nazwie mamy określenie demokratyczna, natomiast nie dajmy się zwieść. Korea Północna z demokracją ma tyle wspólnego, co kiwi z kiwi, czyli właściwie nic. Jest to jedno z najbardziej tajemniczych, najbardziej represyjnych państw na świecie. Skąd się właściwie wzięła Korea Północna? Na początku mieliśmy jedno państwo koreańskie. Do roku 1905 istniało Cesarstwo Koreańskie, które zostało zaanektowane przez Japonię, a gdy w roku 1945 Japonia skapitulowała, tak Korea została podzielona na wpływy radzieckie na północy i na wpływy amerykańskie od południa. Tak właśnie powstały dwa państwa, czyli komunistyczna część północna oraz demokratyczna część południowa. I dzisiaj właśnie trochę więcej o tym państwie północnym. Pierwszym przywódcą został Kim Ir Sen, chociaż na początku tak naprawdę większość decyzji zapadała i tak w Moskwie, w Związku Radzieckim. Później mieliśmy także wojnę między północą a południem, północ zaatakowała południe i formalnie wojna się nigdy nie skończyła, po prostu obecne jest zawieszenie broni. Korea Północna rozwijała się jeszcze dosyć nieźle. Oba państwa były bardzo biedne, natomiast Korea Północna w latach 90. zaczęła mieć poważne problemy gospodarcze, kiedy upadł Związek Radziecki i skończyła się jego pomoc gospodarcza i finansowa. Wtedy to właśnie sytuacja w Korei Północnej drastycznie się pogorszyła. Po śmierci Kim Il-sena następnym przywódcą został Kim Jong-il, czyli jego syn. I jest to również pierwsza taka najbardziej widoczna różnica w dzisiejszym systemie w Korei Północnej, który niby miał być komunistyczny, natomiast chociażby z tego powodu no trudno go tak nazwać, bo mamy tutaj coś na rodzaj monarchii absolutnej, kiedy właśnie po przywódcy tego państwa, który rządził do śmierci, przywództwo obejmuje jego syn, który również rządzi do śmierci, a po jego śmierci przywództwo obejmuje znowu jego syn, czyli Kim Dzong Un, który rządzi do dzisiaj. I właśnie jak wspomniałem, jest to chyba najbardziej represyjne państwo na świecie. Mamy tutaj również bardzo silny kult jednostki. Formalnie konstytucja zakłada wolność religijną, natomiast jedyną religią, jaką się ogólnie tam wyznaje, jest właśnie ten silny kult jednostki, przede wszystkim Kim Il-sena. To wokół tej osoby zbudowana jest taka cała otoczka propagandowo-ideowa. Są różne historyjki wymyślane na temat jego życia, różne niestworzone historie są opowiadane i właśnie no, ta postać jest taką flagową właśnie postacią w tej całej propagandzie. I to Kim Ir Sen zastępuje całą religię tak naprawdę w tym państwie. To jemu oddaje się cześć, jemu oddaje się pokłony. No właśnie, Korea Północna stara się również być totalnie odizolowana od innych państw, totalnie zamknięta. No i oczywiście robi to na tyle, ile może, na tyle, na ile się da w obecnych czasach. Mimo tego są tam co jakiś czas wpuszczani turyści, którzy starają się relacjonować nam to, co widzą w tym państwie, chociaż tutaj też turyści są cały czas na bieżąco monitorowani, na bieżąco kontrolowani, mogą zobaczyć tylko to, co władza chce, żeby im pokazać, ale mimo wszystko jakieś wrażenia, jakieś informacje cały czas do nas z tego państwa spływają. Natomiast państwo to właśnie ciągle się broni przed wpływami obcych kultur i zwyczajów, co powoduje, że mamy w tym państwie również mnóstwo dziwnych zakazów, nakazów, przepisów, chociażby zakazane jest posiadanie zagranicznych filmów, zagranicznej prasy, zabronione jest farbowanie włosów, a ogólnie jeżeli chodzi o fryzurę, jest katalog dozwolonych fryzur, jest 15 fryzur, które można nosić. Więc tutaj władza totalnie nam zakłada, mówi, co możemy nosić, jeżeli chodzi o strój i także co możemy nosić na głowie, jeżeli chodzi o fryzury. Wszystko inne jest zakazane, więc dżinsy czy popowa muzyka jest tam absolutnie niedopuszczalna. Cała kultura i sztuka w Korei Północnej skupia się właśnie na propagandzie, czyli na pokazywaniu dobrej, wspaniałej Korei Północnej, na właśnie kulcie jednostki i na pokazywaniu ewentualnie, jaki to Zachód jest zły, jaka to jest zła Korea Południowa, czy Stany Zjednoczone jako ten największy, najważniejszy wróg dla tego państwa. Korea Północna żyje w takim ciągłym strachu, ciągłym osaczeniu. Niestety nie mam informacji odnośnie tego, ile Korea Północna wydaje na zbrojenia, natomiast wiadomo, a przynajmniej szacuje się, że w Korei Północnej jest ponad 1 200 000 żołnierzy aktywnych zawodowo, co oznacza, że Korea Północna jest najbardziej zmilitaryzowanym państwem na świecie, bo około 1/5 dorosłych mężczyzn służy w armii. A cała ta właśnie liczba aktywnych zawodowo żołnierzy stawia Koreę Północną w ścisłej światowej czołówce, jeżeli chodzi o tę liczebność armii. Władza tutaj pilnuje, kontroluje właściwie absolutnie każdy aspekt życia Koreańczyków, dlatego jest to państwo bardzo totalitarne. Według indeksu wolności gospodarczej Korea Północna zajęła ostatnią pozycję na świecie, zdobywając zaledwie 5,2 punkta na 100 możliwych. I również została określona jako repressed, czyli państwo represyjne, gdzie tej wolności gospodarczej nie ma w ogóle. Wskaźnik wolności prasy postawił Koreę Północną na przedostatniej pozycji na świecie, na pozycji 179. Tutaj, jeżeli chodzi o wolność prasy, też tej wolności absolutnie nie ma. Gorszy wynik miała tylko Erytrea. Jeżeli chodzi o wskaźniki gospodarcze, tutaj te, co mamy, potwierdzają to, że Korea Północna faktycznie jest bardzo biednym, bardzo zacofanym państwem. Jeżeli chodzi o jej PKB, czyli o jej wielkość gospodarczą, no cóż, zacznę od tego, że ani IMF, ani Bank Światowy nie publikują żadnych informacji, jeżeli chodzi o Koreę Północną, jest po prostu brak informacji. Natomiast tutaj z pomocą przychodzi nam ONZ. Według niego w roku 1970 PKB Korei Północnej wynosiło prawie 5 miliardów dolarów, co wtedy też już nie było zbyt dużym wynikiem, a w roku 2019 to PKB wyniósł ponad 16 miliardów dolarów, co stawia Koreę Północną na szarym końcu tej wielkości gospodarczej. Jest to słaby wynik. Co najważniejsze, ten wzrost w ciągu prawie tych 50 lat jest bardzo słaby. Biorąc pod uwagę liczbę ludności w Korei Północnej, PKB na mieszkańca na początku właśnie lat 70. wynosił 386 dolarów. Wtedy to Korea Północna była państwem biednym. Dzisiaj natomiast ten wskaźnik wyniósł 640 dolarów, więc stawia to Koreę Północną na totalnym dnie wśród najbiedniejszych państw na świecie, razem z państwami afrykańskimi. Co ciekawe, co ważne, w tym czasie również Korea Południowa z państwa biedniejszego od Korei Północnej przekształciła się w państwo znacznie, znacznie bogatsze i znacznie lepiej rozwinięte oczywiście. Stolicą i największym miastem w Korei Północnej jest Pjongjang. W tym mieście również stoi ogromny wieżowiec, który miał być największym hotelem na świecie, natomiast do dzisiaj nie został ukończony. Więc rzeczywiście został symbolem Korei Północnej jako właśnie pokaz jej możliwości gospodarczych. Korea Północna liczy dzisiaj około 25,5 miliona mieszkańców. Jest więc około 2 razy mniej ludna niż Korea Południowa, a ta ludność cały czas stopniowo rośnie. Z takich jeszcze ciekawostek, Korea Północna niedawno zakazała posiadania zwierząt domowych, w tym psów. Tutaj, jeżeli wierzyć prasie, część psów została przeznaczona na jedzenie, bo w tej części świata psy są potrawą. Okej, tak pokrótce wygląda sytuacja w Korei Północnej. Pytanie, jak Korea Północna wypada porównując się do Korei Południowej? Na to pytanie odpowiedź znajdziemy w drugiej części materiału, w drugim filmiku, który pojawi się już wkrótce, dlatego zachęcam Was już teraz do zostawienia kciuka w górę oraz do subskrypcji, żeby nie przegapić filmu w drugiej części, gdzie porównam Koreę Północną z Koreą Południową. A na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za uwagę, za oglądanie. Spokojnego dnia, wieczoru życzę i do zobaczenia już wkrótce.